Dzień dobry. <clears throat> Tak. <laughs> Stwierdziłem, że to jest raczej dobry moment, żeby zrobić taką serię, w ogóle, żeby zrobić coś, nagrać. Bo nie miałem przez bardzo, bardzo długi czas motywacji z robieniem czegokolwiek, tym bardziej jeżeli chodzi o nagrywanie i streamy przede wszystkim, bo nie pamiętam, kiedy już ostatnio streamowałem, to było bardzo dawno temu. Już nie wspominając o tym, że na Origin Realms się tyle zmieniło, od kiedy ostatnio streama robiłem oczywiście. Stwierdziłem, że w sumie czemu nie, jak i tak teraz będę miał bardzo dużo wolnego, bo mam praktyki i w sumie mogę nagrać cokolwiek. Dobra. Żeby tak nie gadać cały czas i nie smęcić o tym, że byłem leniwą dupą, to ogólnie gramy na modpacku, który się nazywa chyba Better Adventures Plus, czy coś takiego. W końcu mamy ciało, to trzeba powiedzieć, w końcu mamy ciało w Minecrafcie, jak się patrzymy w dół. Chcę w sumie taki, bo już to jest drugie nagranie moje, bo za pierwszym razem znalazłem taki chujowy, za przeproszeniem, biom tajgę, a to jest, nienawidzę tajgi w tej grze, to jest taki nudny biom, że naprawdę, o, krew, zajebiście. Co to jest? To jest dirt, ale, a, to jest pewnie jakieś ten, dobra, nieważne. Błoto. Moje zadanie na tą chwilę to jest znaleźć jakieś fajne miejsce na, powiedzmy, że tymczasową bazę. No matko, jak dużo owiec, to może tutaj gdzieś, bo w sumie jedzenia i na łóżko mi się przyda. I są płytka to jest? <laughs> Sorry. Stone slab, zajebiście. I ten wiatr, to jest fajne. Ale dobra, tak sobie myślę, czy może nie tutaj gdzieś, tak na razie tak nie wiem, czy bym tu się osadzał na dłuższy czas. Ale tu jest las, tam jest sawanna. Dużo tutaj jest owiec. I w sumie tutaj dużo miejsca jest na budowę, więc powiedzmy, że mógłbym Tylko gdzie? Tam może gdzieś tutaj po środku, tam jest kamień, tu jest las. Może gdzieś tu. Co jeszcze jest? Dobra. A nie, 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 to najpierw patyki. I tak, kilof. Miecz. Mogę zabić te kilka owiec, żeby mieć na łóżko, ale białych, bo teraz się wełny nie łączą, tak jak kiedyś w Minecrafcie. Czy kiedyś, bardzo dawno temu. 1.12, kiedy w 2017 chyba? Chyba tak. To wtedy nie można już było łączyć tych kolorów wełny na łóżka. Chyba. Chyba tak to było. Od kiedy te kolorowe łóżka dali, nieważne. O! I jak to działa? Okej, czyli apparently mamy śpiwór. Okej. Tak, wiem, że mam kamienny kilof, ale wolę najpierw ten wykorzystać na tyle, ile mogę. Żeby nie marnować. Dobra, piecyk już jest. Szybko strasznie dzień tutaj. Powiedzmy, że trwa. Not gonna lie, jak nagrywałem poprzednie nagranie, to byłem całkowicie zesrany w nocy, co tu się działo. Była taka głucha cisza, że po prostu nie było słychać ani potworów, ani niczego i stwierdziłem, że zesrałem się i przerwałem po prostu nagrywanie, bo jestem cipcia, ale okej. O, super, super, to się ścinają od razu te drzewa, tak? Fajnie. To mogę od razu posadzić te sadzonki. O, to jest miecz? Ja tu trzymam miecz, ale fajne. Kurde. Dobra. Żeby mi tu nie wpadł żaden gentle. Tak, gentleman. Okej. A jakby ktoś o shadery pytał, to są Rethinking Voxels, to są najlepsze shadery do Minecrafta, moim zdaniem, teraz. Mogę iść spać, dobra.
Day one. Super, no to jak już przetrwaliśmy jeden dzień, to już coś znaczy. Możemy w końcu biegać. Ja chciałem iść po piasek, żeby zrobić szyby. Aha, jeszcze w sumie. Czemu nie? Aha, i farmę owiec można zrobić w sumie, znaczy może nie farmę, tylko hodowlę. Żeby mieć jedzenie. Jakiekolwiek. Czemu ten? Fajnie. Aha, i nasionka w sumie mogę pozbierać z trawy, żeby nie było zboża. Ze zboża jest chleb. Muszę zrobić ten motykę. O właśnie, Epic Stone. Nie wiem, na czym to polega. Czy to ma pozmieniane te statystyki? Chyba tak, no. Że statystyki się zmieniają razem z tym. Tak, nie mam jeszcze wiaterka, tu jest gravel. A gravel sięga do 5. Aha, że woda... Nie, nie, bo woda sięga do 5 chyba kratek. A, i tu jest, dobra, to spoko, to tutaj mogę posadzić. Ile tak mam? 9, to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Niech rośnie. I może nie, nie, nie. Chciałem skrzynkę zrobić kamieniem, tak. Dokładnie tak. Skrzynkę i tu mogę podawać sobie te rzeczy. To mogę od razu przepalić. Czy tutaj to dać? Proszę bardzo. Co to jest? Jakieś liany? Ej, fajne, podoba mi się. Bluszcz chyba, Boże, bluszcz to się nazywa, dobra. Jakby był taki mod, że jest na przykład owca i ona by mogła być jakimś takim, nie wiem, takim zwierzątkiem, co można je oswoić i będzie z tobą chodzić. Tak jak pies, powiedzmy, to by było fajne. O, i się automatycznie sadzą te sadzonki. To jest fajne. A to jest sawanna już, a czy jak? Też tak działa, dobra, to też mogę ściąć. To mogę też posadzić. A co tu jest napisane? A, bo pory roku tutaj są? No nie. Naprawdę tutaj są pory roku? Nie, no nie wierzę w to. Tak to trochę będzie <laughs> trudno. What?
Czemu? What the fuck? O, to jest piasek. Dobra, fajnie. O, i łopata się zniszczyła, fajnie. To są takie fajne, malutkie rzeczy, ale dodają imersji tej grze. Przydałoby mi się iść po węgiel, gdzieś się wkopać, albo w sumie mogę taką kopalnię zrobić nawet. O, jest. Fajnie. No i mamy węgiel. W końcu. Znaczy w końcu, no pierwszy dzień jest, więc czego się mogłem spodziewać. Ale słońce już wychodzi, strasznie szybkie są te dni. O, wioska. O, wioska! Matko boska, wioska! Nie ma tego wskaźnika i trochę czasami, okej. You know what I mean. O, Czy mam rajdować tą wioskę, czy w sumie... Okej. Mapa, papier, kompas, to jest bardzo fajne. To mogę sobie wziąć, bo mają już jedno. A czemu tu villagerów żadnych nie ma? Halo. Hej. Nie przeszkadzajcie sobie, panowie. O, golem. No fajne animacje ma, podobają mi się. Fajny, super ekstra. Węgiel, węgiel. Smoker. To mogę wziąć w sumie, ale to chyba kilofem, prawda? Dobra, posuń dupę teraz. Ty masz imię? Flossie, fajnie, ale... Nie boję się nocy w tej grze. Ale żelazo by mi się w końcu przydało. A bo na ścieżkach szybciej... O, rozumiem. Czyli na ścieżkach szybciej chodzę. We're going down. Ja bym węgiel zbierał, tylko że ja nie chcę... O, creeper. Creeper, czy... Co to jest? Jeżeli to jest spawner z pająkami, to się wdupiłem nieźle. Jakbym tutaj wodę na dół spuścił, tylko że właśnie wiaderka nie mam i to jest problem malutki. Chyba żebym parkour master. Żebym wodę tutaj jakoś doprowadził. Żeby tam spaść. Tu jest najbliższa woda, no co jest?
Co się dzieje? Czuję, jak zimno musi być mojej postaci. Nie wiem, ciarek dostałem, bo co to jest za pogoda? A, że deszcz? Nie, słuchajcie. O, fajnie. Łopata, łopata, łopata. Super. Oj, piękny wodospad się z tego zrobi, super. Żebym teraz nie zdechnął w majestatyczny sposób. Już zleciałem? Chyba tak. Infested Caves! Co jest? Jestem ciekaw, czy ten modpack ma zainstalowany ten mod na Alexis Caves, bo to by było. Jeżeli wiecie, o co mi chodzi w ogóle. Bo... Oh boy. Te cave w tym modzie to jest... Kurwa, ruszę się. Grzesiu. Ja pierdzielę, nie. Nie, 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 nie. Ambient i environment. Nie. Nie ma opcji. Dobra, co ja nie jestem. Nie jestem. Nie jestem ciba. Ja chcę tylko żelazo. Co to jest? Kobel. Fajnie. O właśnie. Ja żelazo chętnie wezmę ze sobą. To wykopię, żebym miał szybszą drogę ucieczki w razie czego. Będziemy mieć żelazo, to już będziemy w połowie drogi do sukcesu, więc to jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne. Bo to na sukces. Jak osiągnąć sukces? O. A co my tutaj mamy? Spitter. Fajnie.
Matko jedyna!
Spitter. O kurwa, dobra, mnie tu nie było. Tam jest tyle ich, że można się zesrać po prostu, więc ja tam nie idę na razie, bo ja nie chcę zdechnąć. <gasps> O ty skur...
Nie było tego, a mi się kurwa na hardzie zachciało grać, kurwa. Gdzie jest ten, gdzie jest to, gdzie to jest, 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 gdzie to jest. Zagrajmy na hardzie. Będzie śmiesznie, ale jest kuźwa śmiesznie, jest fajnie, super. Ale jest śmiesznie. Śmiesznie, fajnie jest, chłopacy, koledzy, fajnie, super ekstra. Tu są jeszcze moje rzeczy. Jesus fucking Christ, jak to wyleciało. Tu jest creeper. Creeper. Creeper, hej. Czemu jest tam dużo? Czy to oni właśnie, czy to przez nich jest nazwa te Infested Caves? O, nie, wiecie co, wrócę się tu potem. Wrócę się tu potem, najpierw chcę sobie bazę zrobić. Najpierw chcę sobie zrobić bazę po prostu, żeby mieć swój kąt jakikolwiek, bo teraz to jest tak śmiesznie, fajnie. Tirli, tirli. Dawaj, płyniesz do góry. I zegarek w sumie sobie zrobił, żeby wiedzieć, czy jest noc, czy nie, bo na tych shaderach to już ciężko stwierdzić. Pierwsze co, to się prześpi. Aż wyszedł, kurde, obraził się. Oj, to nie jest chyba w sumie tak daleko. A no nie. Zgubiłem orientację w terenie, cześć. Okej, owca terrorystka. Trzeba przepalić to żelazo w końcu, bo to jest najważniejsza rzecz. Teraz nam potrzebna. To jest smoker jeszcze, to mogę postawić tu. To mogę schować i zrobić sobie proper bed, żeby respawn point sobie ustawić. Okej, super. Żelazo się właśnie przypala. Tak to jest mało, bardzo mało, więc muszę się jeszcze tam wrócić do tej jaskini, pozbierać tego więcej, bo trzeba progresować po prostu, bo bez progresu nie ma sukcesu, bez sukcesu nie ma nic. Zajebiście. I jeszcze armor mogę sobie zrobić. Pierwsze co? To jest pierwsza rzecz.
Ile było na spodnie? Na gacie było 7, a na to 8. No dobra. To chestplate sobie zrobię. Fajnie i minus 50 durability, czyli te wszystkie, okej, czyli to zależy, jakiego to jest tieru i to ma wszystko swoje statystyki. Szyby już mamy. Można je tu wstawić. A i pochodnie. Gdzie? Na przykład tutaj powiedzmy, o, już jakiś kąt fajny jest. Na farmie to tak średnio. Może tak, chciałem to zrobić, dokładnie chciałem to zrobić. Oprócz tego, że tu po prostu nie ma słońca. Ja tutaj pochodnie postawię, żeby to jakoś sobie poradziło. Bo tutaj czanki nie były po prostu wczytane i dlatego, ale tu jeszcze jeden jest stąd, mogę to wysadzić i to mogę dać tutaj, super. Nadzieję, że to rośnie, bo trzcina też nie rosła, ale to chyba przez to, że tutaj mnie nie było i czanki nie były wczytane. Oj, fajnie się muzyka włącza. Pozbieram sobie kwiatki, żeby tylko nie było, żeby było super ekstra fajnie, super fajnie. No mam. Tak, jestem zjebany na mózg. Te gwiazdki mi się strasznie kojarzą z Stardew Valley. Ja pierdzielę. Dobra, niech tu dookoła będzie tych kwiatków trochę. Tą sadzonkę, wiecie co, ja mam pomysł, jakby... Proszę bardzo. Tu będzie glinianka, tu będzie nasz dom. Można na szopę przerobić ją. Taką, co będzie stała koło domu i będzie fajnie. Będzie super ekstra, ale I guess, że to na razie będzie tyle. Myślę, że tego wieczoru będę nagrywał drugi odcinek, jeżeli dobrze pójdzie. Więc no, jakby... O matko, ja się tak ruszam. Wow! Okej, to... Ale smooth animacji, ja pierdzielę, dobra, to dziękuję. O, na zachodzie słońca, super. To dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało, mimo tego, że jestem trochę rusty, jeżeli chodzi o nagrywanie, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Więc dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym. Kurwa. <laughs> Nie ten przycisk. No pa, no.
Nie, no idziesz do domu.